Hej, witamy Was w kolejnym odcinku z naszego kanału.
Po, tro- po trochę jej długiej przerwie.
No, przepraszamy za przerwę, ale nie mieliśmy czasu.
Po prostu byliśmy na wyjeździe.
A teraz przechodzimy do odcinka. Ym, tutaj przepraszam, że tak bo nie mamy. Akurat tutaj mamy maluchy nasze sobie się leżą.
Ja.
My pójdziemy na dwór, bo teraz na dworze jest lepiej niż w domu.
Ja, ja ogólnie...
Bo konie nam poszły i się pasą.
Ja.
Więc nie mamy jak wam pokazać, bo mamy taką małą niespodziankę. I być może jak oglądaliście nasze wcześniejsze odcinki, shortsy, to może już się domyślacie, o co chodzi, ale my wam jeszcze nie zdradzimy. Tutaj już mamy jeszcze ten. Właśnie, jeszcze tam, tam się nam robi siano. Sobie robimy siano dla koni. Trochę mało go jest, ale jest. I tak tyle sianka mamy. Się robi. Teraz my sobie tutaj idziemy, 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 idziemy. Teraz w słońcu może trochę słabiej widać. Więc za chwilę wam już przyniesiemy te, te, te konie do, do cienia. Tu jest troszkę cienia. I tam mamy dla was niespodziankę.
Która jest już otworzona.
Tak.
Bo niestety
No i bierzemy Czoko, idziemy z nią do cienia. Moja siostra bierze niespodziankę.
tutaj mamy jeszcze Charlotte. Nie wiem, czy... Zaraz wam pokażemy Charlotte.
Czoksy. O, widać, już jest cień. To trochę jeszcze jej włosy. I to jest przypomnienie. Koń Czoko, nasz, no, nasz jeden z pierwszych koni. No, można powiedzieć, że pierwszy koń. Tak samo koń Charlotte. Drugi lub pierwszy tak samo koń. Nie wiem, jak wolicie. Tutaj i teraz będzie pokazana niespodzianka. Nie wzięłaś niespodzianki, okej.
Nie wzięłam.
No to idziemy po niespodziankę. Bo to moja siostra pójdzie, już będę wracał. Tutaj idziemy. I naszą niespodzianką są najpierw nowy koń. Napoleon. Nasz najnowszy koń. Najpierw go wzięliśmy, bardziej to można powiedzieć. I kolejny Bajka, jeszcze bardziej nowy koń.
Ona chyba tutaj się wydaje taka troszkę ciemniejsza. Tutaj też, ale jest biała.
Jest totalnie biała. Na przykład porównajcie sobie biel napcia.
Oh my god.
Taka jest biel napcia, a taka jest biel na bajki. Widzicie różnicę?
Mega.
Mega. Tutaj mamy nasze stare konie.
No i w odcinku ogólnie mówiliśmy o tym, że mamy nowe konie. Nagramy za chwilę wam trening z końmi.
Tylko im pójdziemy po ogłowie.
No, ale to w następnym odcinku będziemy pokazywać siodłanie, yy, czesanie.
Ale jeszcze dzisiaj będzie ten odcinek.
Tak, jeszcze dzisiaj, więc nie ma się co martwić. Tutaj mamy dwa nasze koniki, dwa nowe, dwa starsze.
A i jeszcze imiona koni.
Yy, mówiłem, Napcio, Napcio Napoleon,
Napoleon. Napoleon. Bajka.
Bajka.
Taki koń Bajka.
I koń Napoleon, koń Charlotte i koń Czoko.
Kończę. Wiadomo, Czoku to wszyscy znają.
No. Dziękujemy za oglądanie na naszym nowym kanale i bardzo byśmy prosili o subskrypcję. No bo konie też by bardzo prosiły, prawda Czoko? <laughs> Prawda Charlotte?
<laughs>
Prawda, Kle, prawda, jaki <laughs> na, na, prawda Napcio?
Napoleon. <laughs>
Prawda, prawda Bajka? No więc dziękujemy za subskrypcję. Jeżeli już to zrobiliście, no to bardzo dziękujemy za subskrypcję.
Jeżeli
Jeżeli nie, no to zachęcam do subskrybowania i lajkowania naszych filmów. Więc dziękuję, dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.